Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Ragequit Avenue.
Cześć. Oj, sorry.
Nie próbuj. Nie próbuj, naprawdę, bo ja jeszcze dalej się nie otrząsnąłem po tym ostatnim.
Idziemy do drugiej intersekcji i po kolejne wełny.
Dokładnie. O, tu dalej spawner jest. E, już i tak tutaj nie wrócimy, więc nie ma co.
No, trzeba uważać. <clears throat> Taka bardziej pustynna.
Sandstone. Przynajmniej mamy ten... O, widać już nasz, nasz domek nowy.
Nowiutki domek, czekaj.
Patrz, byliśmy kiedyś tutaj pod tą intersekcją.
Co?
Pamiętasz?
Czekaj.
No, byliśmy tam na dole. No, przecież tam na dole...
A no faktycznie, pamiętam.
<laughs> Tam na dole jest ten monument.
Tam, tam były nasze owieczki pierwsze. O, a tam jest woda.
Tam na, na, na dole jest ten monument, na którym mamy wszystkie wełny. No i tutaj...
Czyli tutaj mamy nowe łóżeczka.
No właśnie. Dobrze, że przypomniałeś.
Nowe skrzyneczki. Oraz naszą ukochaną Ender Chest. Znaczy nasz ukochany Ender Chest.
Dobra, to ja tutaj wrzucam pochodnie.
<clears throat> No to ruszamy teraz na przygodę kolejną po kolejne wełny.
Mhm, ja od razu zniszczę ten spawner.
O nie, spawner.
Co tu się spawnuje?
Ja sprawdzę, co jest w tej skrzynce.
Nie, czekaj, nie! Nie niszcz tego spawnera. Tu się... Patrz, regeneration tutaj dostajesz. Czekaj. Czekaj chwilę.
Nie wierzę.
Potek, no.
Nie wierzę.
Potek jest w środku.
Nie wierzę. Nie wierzę. Jest!
Życie dostajemy.
Regeneracja.
I haste.
A tutaj są takie budki Unbreaking trzy. E, <clears throat> coś tam, coś tam, coś tam. Nie wiem, zobacz sobie te budki.
No to nie, to ja mam już lepsze.
To jest sanktuarium Antropop.
Bo zenchantowałem sobie poza nagraniem, możecie zobaczyć. Mam Fire Protection trzy, Feather Falling cztery, no, jak chcesz.
To ja sobie je wezmę.
To tak, mamy... O, tutaj mamy w...
To jest sanktuarium kolejne, które się nazywa...
Tu mamy trzy wełny.
Gdzie to było?
Tu mamy dwie wełny, tu mamy dwie wełny.
Sanktuarium...
W tym sanktuarium już byliśmy. To jest yy, ten, to jest świątynia yy, stawonogów po angielsku.
Tak? Zapraszam za mną. Idziemy najpierw po wełny koloru żółtego oraz zielonego.
Yy, krypta, to, to jest krypta ducha lasu.
Uuu. Właśnie widzę. Duch lasu. To już mi się podoba.
No, minie. O, będą gorsze te <laughs> mopki do pokonywania.
Dostaliśmy cobblestone. dwa razy sześćdziesiąt cztery.
No bierz, bierz, bo skoro dają, to się przyda.
Skoro dają, to się bierze. Jak biją, to się ucieka. Zapamiętaj. Super.
Mhm.
Pochodnie.
Będzie to nas spowalniać. Niszczysz te spawnery po drodze.
Tak.
No jakoś nie widzę, no.
Jeju, co ten szkielet z mieczem? Czemu on szybciej bije? Ciężkiej szkieleta z mieczem?
Nie wiem. Próżniasz wszystkie skrzynki, nawet nie zdążę zobaczyć, co jest w środku.
No powiedziałem do ciebie, dwa razy pochodnia. Tu jest, o, miksturki. Sobie weźmiesz.
Jakie?
<clears throat>
O, to jest... To jest bardzo dobry ten itemek. Wezmę. Chcesz pół? <laughs> Znaczy prawdopodobnie to przez większość czasu się będę tym sam ciepał, ale...
<laughs> Wiedźma za tobą.
Tak? Ło, nie, uciekamy. Ona sobie speedu da, nie? Da zaraz. Uff.
Spoko, zabiłem ją.
Dobra. To lecimy dalej. Szukaj spawnerów po drodze. S
Spawner, spawner, spawner.
Nieprzyjemnie łatwo. O, trochę jedzenia.
<laughs> Czujesz taki dreszczyk emocji, który zaraz wybuchnie.
Znowu witch.
Skończy się miły dzień dziecka.
E, tam jest spawner, którego nie zniszczyliśmy.
Tu jest skrzynka z napisem Constant Recharger. Recharger.
Gdzieś tu jest spawner, którego nie widzę. Dobra, nieważne.
<clears throat> Słuchaj, no jednak chodź no tu do mnie i zobacz, bo tu jest taka wielka wieża.
U, grubo. Coś do mnie strzela.
I tu jest taka skrzynia, w której jest łuk. Power jeden, Infinity jeden.
Będzie na miniaturkę. Pamiętaj, żeby mi przypominać ten, kiedy kończymy.
Dobrze, dobrze.
Bo ostatni odcinek był troszkę dłuższy jednak.
Może trzeba.
Ostatnie dwa odcinki się tak trafiły. Nie patrzyłem na zegarek.
Leci, lecimy dalej.
Okej. Jak chcesz.
Mm, więc tutaj jest tylko wiedźma.
No, tylko witch.
Trzeba przejść.
O, wyrzuciła potka. Chcesz?
Nie, nie.
Instant health.
Eee, tutaj nic nie ma. Idziemy dalej.
Tak, tak w ogóle to ty masz Minecrafta po polsku?
Nie, ja mam Minecrafta po angielsku.
Okej.
To nie tak, że nie umiem angielskiego.
<laughs> Nie, tylko pytam, bo ten, bo wie, większość nazw z Minecrafta mówisz po polsku, dlatego mi się wydawało.
Potrafię się dogadać.
Jak na przykład rybik, ja, ja dawno nie słyszałem tego wyrazu rybik. Mi przypomniałeś dopiero.
Bo ja nie wiem, jak się prawidłowo powinno nazywać.
No właśnie rybik cukrowy.
No a po angielsku jak to jest?
Mm, silverfish.
O właśnie.
Nie wiem czemu rybik cukrowy, ale... Skoro w nazwie jest srebrny. Srebrna ryba. <laughs> Dobra. Rybik cukrowy niech będzie.
Ale niech będzie sam rybik.
No. Wiesz co, poskaczę po tych, po drzewach.
Headshot. Super. O nie, pająk.
Na liściach nie da się stawiać pochodni.
Za tobą.
Lekcja numer trzy.
Za mną.
<laughs> Uważaj, jeszcze jeden creeper.
Okej.
Trochę go odrzucę. I teraz go zaatakuję.
To jest tak dziwnie. Tak, tak mrocznie tu jest.
No, skoro to jest krypta ducha lasu, czy grób króla las, lasu, czy coś takiego.
Krypta.
No, krypt pisało.
No, to nie wiem, co to jest. Można powiedzieć grobowy, co?
Okej. Zdetonowany.
Okej. <clears throat> Jesteśmy na tym moście, który jest dość mroczny, bo jest ciemny. Uuu, fajny.
Ostatnio mnie rozwalił właśnie taki mem z C S A, nie? E, wiesz czemu an- antyterroryści zawsze...
Yes, you have to jump.
Co?
Yes, you have to jump.
Um, teraz czy później?
Nie, później.
Okej. Widziałem takiego mema właśnie z C S A. Wiesz, wiesz czemu ten antyterroryści zawsze wygrywają? Bo, bo terroryści nie zmieniają kodu do bomby od siedmiu lat.
Nie wiem.
Od <laughs> jedenastu lat.
No, to coś w tym jest, coś w tym jest.
Ło, wrzucił nam potki. To są do leczenia. Instant Health dwa. Czyli tam po, pozrzucam czasem. Jak będziesz chciał, to krzycz.
Okej. Diamentowy hełm.
No to bierz. No tutaj są jakieś takie do pracy te zbroje.
Nie mam miejsca.
Work pants. No, mi większość zajmują potki. A, może to wyrzucę, to wyrzucę. Też wyrzucę. Pamiętaj, żeby zbierać kości, bo to nam się przyda do farm. Mhm. Dobra, możemy chyba iść na dół. O, szybkie te zombie.
Są jakieś zmodyfikowane.
Ło. Nie, to są małe.
No ale aż tak szybkie.
No. Ała.
Ła, no nie, no bez przesady.
Wezmę tu oświetlę. Oj, sorry. Chyba cię walnąłem.
Możliwe. Jabłuszka, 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 jabłuszka.
Czekaj, ja tam wbijam, albo nie. Nie, wychodzę, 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 wychodzę.
Rzuć tam potionem. Ty masz ten.
Chyba za późno. <laughs> Auć. Szybko niszcz to. Dobra, idzie nam to jakoś. Jakoś idzie.
Wow, mamy tu coś.
Uwaga. One z góry chyba spadają. Co?
Nie wiem skąd, nie wiem, nie widziałem. Dużo skóry przyda się?
Wątpię. Słyszysz ile pająków?
Zostawię. No, będziemy musieli tam wejść.
Na dole są. Czekaj, ja zrzucę tym potkiem.
Miksturki, miksturki.
Chyba cię trafiłem.
No.
Zdarza się i tak.
Sorry.
Wrzucaj tam, wrzucaj tam jeszcze. <coughs> Chodzę.
Au, sam się trafiłem. O nie, blazy. Jak są blazy blisko, to źle.
Słyszę.
Dobra, niszczę to. Oj, to ile. Aż mi zaczyna lagować.
O, o.
Fire Protection trzy, dobra, biorę.
Wrzucaj tam miksturki. Wrzucaj tam miksturki. Nie trafiłeś nikogo.
Ender perły, <laughs> wezmę.
Przydadzą się.
O, jest tu potek ten z regeneracją dwa i speed jeden. To wejdę tam szybko z, i z tym potkiem i szybko zniszczę te. Co? Bo mam jeszcze Fire Protection.
No. Let's do this. Jak to mówią.
Gdzie są spawnery? Gdzie są spawnery?
Ła! <laughs> O kurde, mogłem nie krzyczeć.
Szybko mnie zapaliły. Ale dobra. Jeszcze żyję.
Jeszcze.
Mam Fire Protection, to one mi praktycznie nic nie robią.
To mi robią.
Dobra, to ja je zabiję po prostu. Mamy tutaj wełnę na dole.
A.
Ale te potki, powiem ci, że bardzo dobre są na taktyczne używanie ich.
Przydają się.
No.
Owszem. Dobra, yy, mówię, że gdzie jest wełna? Tu jest.
Na dole.
Mamy wełnę. Koloru yellow. Tu, tu, tu.
Dobra, to czekaj, zaraz ja se opróżnię tylko co ten... Jest tam coś jeszcze na dole?
No, szkielet. Wierny przyjaciel, przyjaciel Steve'a.
Ja też trochę wełny wezmę.
Właściwie, żeby było śmiesznie, to tu jest wszędzie woda, więc musimy wejść górą znowu.
Czy możemy też wodą, ale jak chcesz.
No ja bym się jednak bał. Czy coś na mnie skoczy?
To co? To górą?
No, chyba. Górą, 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 górą.
Dobra.
Dostaliśmy te, te, te koble, które wyrzuciłem, więc
Aha, no tak. No to ty dostałeś.
standardowo.
<laughs> O.
Dobra, chodź.
Hmm. Właściwie po tej wodzie nic nie ma.
Jeszcze może coś powyrzucam. To mi nie jest potrzebne, to też... Glowstone nie jest potrzebny. Zbierasz te kości?
Nie.
Aha. To fajnie. A bo w sumie nie było tu szkieletów jeszcze.
To znaczy nie widziałem. Nie widziałem żadnych kości. Te, które mam, to mam, czyli mam jakieś dziewięć.
Żelazny miecz. Mi się właśnie też powoli kończy ten miecz dla Janeka.
Mam patyk z sharpnessem, smite'em i czymś tym.
Ile sharpness?
Sharpness trzy, smite pięć, knockback pięć.
Wow, knockback pięć to jest bardzo dobre. To zam, zam, tak samo jak ja mam Nitro Nugget, to możesz zrzucać tych z mostu albo coś.
Czyli co, idziemy na samą górę i później...
Z... No i ten, będzie trzeba tam zeskoczyć, nie?
Skaczemy. No, dobra. Wow, dziura, uważaj.
Okej. Okay. <laughs> Tu też dziura. <laughs> Chyba nie było takiej dziury wcześniej, co? <laughs> Czy była?
Mówiła, że jest dziewicą.
Co? Nie, nie śmieszne.
Okej.
Dobra, to schodzimy.
Blum, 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 blum.
Wow.
Blum, blum.
Nawet nie chciałem zeskoczyć.
A to miłe powitanie.
Uwaga na Endermany.
Paty, patykiem ich zabijam. Patykiem wszystkich.
No właśnie, sprawdź najpierw z ilu tak, takich strzałów schodzą.
No, no z dwóch.
Wow.
Maksymalnie.
To niezłe.
No, fajne. Lubię patyki.
Dobra, wchodzimy do środka tego wieży.
Szukam tego wejścia.
O Jezu, wejście. Pieprzyć wejście.
<laughs> Ja tam lu lubię co innego, no ale... Jak już chcesz wejście, no to może być.
No i ja nie szukałem wejścia. Ała, coś mnie strzela. Myślałem, że to ty za mną idziesz, a to szkielet.
No tu jest wejście, są nawet drabinki.
O, miło.
Aha, i mnie zrzucił. Mały.
<laughs> O.
Eee.
<laughs> Ale przynajmniej już... Ała, już, już się to tak nie boli jak wcześniej.
Masz drabinki?
Na początku. Dobra. Trzeba coś zjeść. Wchodzisz tu.
Musiałem sobie drabinki załatwić. Uważaj! Leci na ciebie.
Ała.
No na pająki może słabo działa. Powiem ci.
No masz, no, nie masz tego miecza już na pająki, co?
Mam, mam, mam go.
Tak?
Mam. Nie wiem skąd, ale mam.
Lol.
Uuu, panie, ja tam nie wchodzę.
Sharpness dwa.
Ej, weź tam wrzuć jakieś miksturki, bo tam są dwa spawnery tych małych, uważaj.
Ła, zaraz sam tam wpadnę. Będę musiał zamienić twój miecz chyba.
Tym,
Albo nie, zenchantuję go potem.
tym małych zombiaków tam jest pełno tych.
O, i wełna.
No.
Szybko nam to pójdzie. Czekaj.
Dobra, wchodzę.
Ej! Rzucałem akurat bomby.
Wiesz co, ja nie jestem pewien, czy te zombiaków to nie ulecza ten potek. Przypadkiem.
Ginę.
Oj.
No.
Widzę. E, czekaj, już robię jakąś skrzynię. O, jest ta skrzynia.
I jestem z powrotem.
Tak?
Tak. Muszę tam dotarać.
Pomóc ci jakoś tu wejść?
O, dobra.
Czekaj, ja ci tu otworzę.
<laughs> Ja sobie dam radę.
Chodź tu, patrz. Nie, nie wchodź górą, chodź tu. Ja pierdzielę.
Ja sobie poradzę, jestem już. I'm come back.
Znaczy te, co leżały, to chyba nie były potrzebne zbytnio. Wow, strzelają się. Bierę wełnę.
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, byle mocno. Zabij go, zabij go.
Uważaj, bo spadniesz.
Ja?
Mhm.
Spadłem. Jej, mamy wełnę koloru limonkowego.
Tak? No, rzeczywiście.
Limę, limę, limę.
Um, masz schody.
Więc mamy ile kolorów, kolorów wełny?
Tutaj były tylko dwa. Czyli już możemy wrócić do monumentu.
A ja mam tylko jeden kolor, a ty?
Ja mam dwa. Żółty i ten. Aha, bo jeszcze wziąłem cały, nie?
Też?
To masz w skrzyni. Nie wiem po co w skrzyni, ale...
Ej. To co, wracamy teraz.
Mhm. Szybko nam to poszło, nie?
No.
Dziwnie szybko. Tak. Nawet czuję, choćby jeszcze nawet dwadzieścia minut nie minęło, ale chyba minęło, co?
dwadzieścia cztery, ale się wytnie.
No, no to bardzo szybko nam to poszło.
O.
Ała. O ty gnoju. Och, sporo ich tu. Po coś tu wlazł?
Zabij, zabij, zabij. Zabij, bo ja mam...
Mining laser level dwa. O. Mam jeden taki mining laser. No to ty sobie weź, bo to jest dokładnie to samo. Tym się bardzo szybko niszczy spawnery. Teraz będzie trzeba w ogóle szukać bloków złota. Znaczy tutaj na pewno tego nie było, ale tak tylko mówię.
Dobra. Czyli musimy jakoś wejść teraz na całą górę.
Mhm.
Albo znaleźć inne wyjście.
To inne wyjście to raczej wątpię. Może po prostu na tym słupie drabinki postawię, co?
A ja że jednak jestem za tym, że gdzieś tu jest inne wyjście.
Ubierz się.
Uważaj, wiedźma.
Ubierz się, bo jesteś goły.
No i wesoły, przynajmniej garniturek nie po niektórzy.
Dobra. O! O matko. O matko, zginąłeś. Jak on tu wlazł? Są schody?
Nie mam, kurde, zielonego pojęcia.
<laughs> Jak tylko ci...
Na jednego hita poszedłem.
No.
O kurde, ej, mam problem, ziomuś.
No.
Ziomuś, zrób mi jakąś drabinkę, cokolwiek, na górę, proszę, ziomuś.
E, czekaj. Uważaj, bo tam creeper lata.
<laughs>
No jak długo jeszcze dasz radę się tak kręcić?
O, znalazłem drabinę. <laughs>
<laughs> Okay. Ale jak miałeś farta, ale to nagrałem, weź, tylko zszedłeś z tego klocka i tu strzała ten rąbła <laughs> w ten blok.
Ży... Żyje, moje itemy wróciły po raz drugi do mnie w tym odcinku.
E, tu masz jeszcze, tu masz jeszcze twoje. E, co jeszcze jest twoje?
Nic, ja już nie chcę. Za dużo śmieci. Oh. Ja nie wiem, jak my wrócimy, naprawdę.
Znaczy ja mam trzy enderperły, ale to nie dosięgnie aż tak wysoko. Wiesz w ogóle jak spadałem e, <laughs> wtedy do tej lawy, e, to powiem ci, że wtedy nie trafiłem tą perłą, bo po prostu nie dosięgło.
No wiem, ale jednak ona była już przy samym tym, prawda?
Dobra, wiesz co, ja po prostu stawiam bloki do góry. E, a ty masz drabinki.
Aha, czyli mam się za tobą...
Znaczy, wiesz co, może daj mi jeszcze jakieś parę bloków, jak masz.
Siedem.
A, dobra, nakopię. O, tutaj lepiej nie kopać.
Wiesz co, ja jednak myślę, że tu gdzieś powinno być jakieś przejście tajne, bo nie, nie, nie wierzę w to, że musimy się tam wspinać. Ty, a w tej wieży przecież.
No można, po tą wieżą, ale wiesz co, ja bym jednak do tej wody obok tych tylu mobów nie wchodził.
Jolo.
Nie, lepiej nie. Wszedłeś. Jak chcesz.
Jolo.
Mi jeszcze bloków braknie.
<laughs> Jolo.
Na sto procent mi bloków braknie.
O proszę, tu jest nawet...
O, jeszcze szkieleta spotkałem tu. Na górze.
Tu, tu jest moja dziura, którą wykopałem, ziom.
Patrz, gdzie jestem i szkieleta spotkałem.
Ziomuś, to jest moja dziura w tym już...
Jestem na górze.
Ja już wychodzę.
Jestem na górze.
Okej, jak chcesz. Jak zwykle mnie zostawiasz samego. Ja muszę sobie sam radzić, bo, bo na ciebie, na ciebie liczyć nie mogę.
Mogłem ci dać ten.
Jak zwykle. Znowu muszę paść. No, ta dziura.
<laughs>
<laughs>
Śmiesznie to wyglądało. Znaczy, ledwo co widziałem, ale śmiesznie to wyglądało. <laughs> Jak twój nick tak spadał nagle. <laughs> Wchodził po schodach i spadł. <laughs> Śmieszne.
No może.
Wiesz co, ja bym to mięso jednak zebrał, bo ten, bo przyda się na później. Ale dobra.
Teraz mi powiesz, czy pamiętasz drogę do domu.
No jest tylko jedna.
Aczkolwiek ja tu już szedłem dwa razy z powrotem.
No. A no w sumie. <laughs> Czekaj.
Do góry w lewo.
Wiesz co, no jest jedna droga, nie musisz mnie prowadzić, serio.
Dobrze, dobrze.
Nie wiem czemu, ale tak zobaczyłem kość leżącą tam w kraterze, który wysadził creeper, nie? Tak w tej takiej dziurze.
No właśnie też.
I wyobraziłem sobie jakby... <laughs> Zlagujesz cały serwer. Wyobraziłem sobie jakby ten... E...
Wiedźma.
Szkielet jeździł na creeperze. Gdyby był taki mobek, nie?
Co?
Taki creeper jockey.
Jesteś porąbany.
Ciekawe jakby to wyglądało, nie? Znaczy pewnie już ktoś coś takiego wymyślił, ale...
Ja nie wiem, co ty ćpiesz. Nie wiem, co ty ćpiesz, ale sam fakt, że nagrywasz Minecrafta, to musisz coś ćpać.
<laughs> No. O, rzeczywiście.
Jest tyle przyjemnych gier. Ty wybrałeś akurat Minecrafta.
No.
Coś w tym musi być.
Minecraft był najtańszy z tych wszystkich.
Jest no.
Zamykamy drzwi, już tam nie wracamy.
No nie, Marek, no nie?
Skończ już.
<laughs>
<laughs> Oj, patrz, w ogóle ten, yy, diament tam jest.
No.
A mamy Fortune pięć. Ja pierwszy. <laughs> Wiesz co?
Co?
E, taka rada na przyszłość. <laughs> Nie kop diamentu kamiennym kilofem.
No, serio.
Serio. <laughs> O, fuck.
Musimy kończyć odcinek.
No, musimy. Może w tej kopalni znajdziemy wreszcie diamenty i, te, i złoto, bo tam skoro jest, to powinno być. No, no to do monumentu myślę, że sobie pójdziemy chyba w następnym odcinku, co? Zaczniemy tam, może przynajmniej.
Na pewno.
No.
Musimy znaleźć w końcu te wszystkie wełny.
Mhm.
E, są.
No to ja też tam idę. Cześć. Przy...
Żegnam.
Mogliśmy jeszcze książki wziąć ze sobą, wiesz? Jak już tutaj jest enchant. Nie wiem, czy wziąłem. Wziąłem jeden blok książek.
To co, żegnamy się.
Mhm. No, to to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Na razie.
Dajcie łapki w górę. Na razie.
Cześć.